To nie jest ostateczne pudełko, ale mniej więcej tak będzie wyglądał pakiet sprzedażny w HTC Flyer. Otwieramy. W środku jest futerał, dzięki czemu nasz tablet będzie bezpieczny. Futerał dodatkowo ma kieszeń czy trzymadełko na magiczne pióro, tak żebyśmy go nie zgubili. Samo urządzenie jest zapakowane w folię do transportu. Po rozklejeniu i wyjęciu mamy HTC Flyer w pełnej krasie. Aluminiowa obudowa, kamera 5 megapikseli, gniazdo na słuchawki 3,5 mm mini jack, klawisz od zasilania, włącz, wyłącz, klawisze głośności, otwory na głośniki i złącze do ładowania. Jest ono troszeczkę inne od tradycyjnego złącza micro USB, ponieważ tablet potrzebuje więcej prądu, w związku z tym jest przygotowana specjalna ładowarka i kształt gniazda ma nam przypominać, żebyśmy nie używali zwykłej ładowarki, którą ładujemy telefon, telefon HTC. Trzeba pamiętać, żeby zasilać to urządzenie i ładować baterię z tej specjalnej ładowarki, która znajduje się w pudełku. Ale jeśli weźmiemy pod uwagę już kabel micro USB, to kabel do transmisji danych, to można go włożyć tutaj bez problemu. On pasuje i możemy takiego kabla, z którego korzystamy do naszego smartfona HTC, możemy też skorzystać tutaj, a kształt jedynie ma przypominać, żebyśmy ładowali go specjalną ładowarką do flyera, ponieważ potrzebuje więcej prądu. Kamera przednia do wideo połączeń i też do zabawy z autoportretami i na boku albo na dole przyciski funkcyjne, które uaktywniają się w zależności od tego, jak trzymamy to urządzenie.
Wykonany z aluminium, z jednego kawałka, po to, żeby był solidny i mocny. W środku dodatkowo rysik, specjalne magiczne pióro, dzięki któremu możemy rysować po ekranie, robić odręczne notatki. W zestawie jest od razu bateria, bo rysik jest aktywny i wymaga też zasilania. To jest poczwórne A, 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 A. Jest bateria w komplecie. Po zakręceniu rysik staje się w pełni funkcjonalny. Mamy w zestawie białe akcesoria, ponieważ flyer jest biało-srebrny, kabel do transmisji danych specjalnych i słuchawki. Obie rzeczy w specjalnych woreczkach zrobionych z kukurydzy, także bardzo dużą wagę przykłada się tutaj do powtórnego przetworzenia materiałów i wykorzystania materiałów naturalnych. Nadruk na pudełku jest wykonany tuszem sojowym i sama ta ładowarka, o której mówiliśmy, ona daje większą, po prostu będzie w stanie zasilić taką dużą baterię jak 4000 mAh ze specjalnym kształtem wtyczki.